Witamy na losowaniu grup turnieju dziesiątego grudnia. W turnieju weźmie udział dwanaście drużyn. Zespoły zostały podzielone na dwie grupy zespołów rozstawionych i nierozstawionych. Wpierw losować będziemy miejsca w każdej grupie, miejsca czwarte, następnie drugie, trzecie i ostatnie miejsca pierwsze. Zaczniemy od grupy A i od grupy, od miejsca pozycji czwartej w tej grupie. Miejsce to zajmuje Piastowskie, pozycja czwarta w grupie A. Teraz grupa B i pozycja czwarta. Drużyna numer cztery. Grupa C i pozycja czwarta w grupie C to jest zespół Tu i teraz. Teraz przystąpimy do losowania zespołów rozstawionych, które będą na pozycji drugiej w poszczególnych grupach. Zaczniemy od grupy A. Chrapiące chrabąszcze. Grupa B, pozycja druga. Beskidzka Piłka. Grupa C i pozycja druga w grupie C jest to zespół T S Piast Cieszyn Oleum. Teraz druga część losowania zespołów nierozstawionych. Grupa A i pozycja trzecia. Toporni Kaczyce. Pozycja trzecia, grupa A. Grupa B i pozycja trzecia to Bieruń Team. I w grupie C na pozycji trzeciej F C Żar.
I teraz ostatnia część losowania. Pozycja pierwsza w grupie A. Skrzyczne Lipowa. Grupa B i pozycja pierwsza w niej Melanżowcy z Bielska Białej, by the way. I ostatnia grupa C, pozycja pierwsza w niej to zespół T S tysiąc dziewięćset dziewięć Piast Cieszyn. W wyniku losowania wyłoniliśmy trzy grupy. Grupa A Skrzyczne Lipowa, Chrapiące Chrabąszcze, Toporni Kaczyce, Piastowskie. Grupa B Melanżowcy, Beskidzka Piłka, Bieruń Team i drużyna numer cztery. Grupa C T S tysiąc dziewięćset dziewięć Piast Cieszyn, T S Piast Cieszyn Oleum, F C Żar, Tu i teraz. Terminarz dostępny będzie na naszej stronie dzisiaj po godzinie dwudziestej drugiej. Dziękujemy za uwagę i do następnego razu.